Wiecie, co jest jedną z tych rzeczy, które mnie mocno denerwują? Jak się psuje moje auto. Dzisiaj sobie wsiadam, odpalam, no i wyświetlacz zostaje czarny. Nic się nie pojawiło. No i słychać tylko dźwięk próby wysuwania płyty. Może zaraz będzie słychać. O, i nic więcej się nie dzieje. Moje R T sześć umarło. Zaraz je wyciągam. No i zobaczymy, czy uda nam się je szybko zreanimować. Opcje usterki są dwie, ale najprawdopodobniej padła karta pamięci, która się znajduje w środku, bo nie wszyscy wiedzą, ale pamięć radia to jest karta microSD. Więc wyciągam radio, no i zobaczymy, co tam uda się znaleźć. Udało mi się szybko rozebrać radio. Przepraszam za bałagan, ale to mój domowy stół. Natomiast tak, yy, karta microSD, która była w radiu i która mieści się tutaj na płycie głównej, nie daje żadnych oznak życia. Próbowałem ją podłączyć do komputera, komputer jej nawet nie wykrył. Tutaj mam nowego SanDiska, którego kupiłem. Co prawda oryginalna karta ma osiem giga, ta ma trzydzieści dwa, ale wszystko powinno ruszyć. No minus tego jest taki, że będzie trzeba całe radio skonfigurować od nowa, dlatego że po włożeniu czystej karty i po podłączeniu radia do auta i po podaniu pendrive'a z oprogramowaniem radio powinno zainstalować nam oprogramowanie. Natomiast yy, na pewno będzie to chwilę trwało, no i po instalacji oprogramowania dostaniemy czyste radio i będzie trzeba to radio na nowo skonfigurować pod konkretne auto. No nic, składam, raz, dwa, składam kartę i zobaczymy, co dalej. No i okej. Złożyłem radio. Jeszcze nie w pełni skręcone, ale już siedzi tutaj w, na swoim miejscu. Pendrive'a z oprogramowaniem przygotowałem. Podłączymy go i zobaczymy, co się stanie. Pendrive podłączony. No i czekamy. Na razie nic się nie dzieje. No i co? O, jest.
I pięknie wyskoczyła aktualizacja. Niestety to co najgorsze, czyli będę musiał na nowo wszystko sobie poustawiać. Miałem tutaj włączone dodatkowe motywy. No ale zostanie mi ściągnąć oprogramowanie MiraScript, no i skonfigurować sobie wszystko. Dobra, ja ruszam w drogę, mam kilka kilometrów do zrobienia. Cały proces potrwa pewnie około czterdziestu minut. Zobaczymy. Zbieram się. No i do zobaczenia za chwilę. No i tak sobie jadę, jadę, minęło piętnaście minut. Radio się włączyło, ale jak widać nie ma konfiguracji, pika w głośnikach. Zobaczymy, mam jeszcze taki pomysł, że może uda mi się skopiować plik konfiguracyjny z tej starej karty i po prostu wrzucić na nową. No ale zobaczymy. Tak czy tak jadę na warsztat, więc jak dojadę, to spróbuję coś więcej z tym zrobić. No ale fajnie, bo ruszyło, więc ma zadatki na życie. No. Zawsze to jakiś plus. No minus jest taki, że tam jak widać czek mi się zapalił. Jedno się naprawi, drugie się spierdzieli. No i tak to właśnie leci. No i tak, zleciał cały dzień, mnóstwo pracy. W wolnych chwilach udało mi się ogarnąć radyjko. Powinno się zaraz włączyć. Natomiast e, zna-, udało mi się znaleźć na komputerze e, mój plik konfiguracyjny, który ze trzy lata temu sobie zgrałem z radia. Dzięki temu udało mi się wszystko przywrócić. E, dlatego, że po instalacji oprogramowania były problemy z kamerą cofania, e, z kolorami. E, głównie ta kamera nie, nie pokazywała obrazu tak jak powinna. Natomiast udało się wszystko. Jak widać, radio się włącza. Poczekamy chwilę, powinno się zaraz włączyć. No, słychać już, że gra. Muszę ustawić jeszcze datę. No, trzeba wgrać mapy, bo oczywiście nie ma, nie ma map. Działa też tutaj na wyświetlaczu informacja o nawigacji. Wcześniej nie działała, też e, byłoby trzeba to oddzielnie konfigurować, natomiast w związku z tym, że udało się wgrać e, plik konfiguracyjny, który był tu oryginalnie, mm, udało się to przywrócić. Więc właściwie wszystko działa, wszystko jest ok. O, włączamy kamerę cofania, coś tam widać.
Natomiast jest z tym trochę zabawy. Może jak kiedyś będę miał chwilę dłużej, nagram konkretny poradnik, jak to zrobić. Natomiast tak w skrócie, trzeba ściągnąć oprogramowanie, wgrać je najlepiej na pendrive'a, załadować do radia. Natomiast później jeszcze MiraScriptem pobawić się w konfigurację, bo inaczej niestety nie będzie to działać tak, jak powinno. Natomiast u mnie już wszystko jest tak jak przed awarią. Cieszę się, bo zeszło mi z tym trochę czasu, nie robię takich rzeczy na co dzień. Natomiast też już będę troszkę mądrzejszy na przyszłość, jeżeli byłoby trzeba coś takiego robić jeszcze raz. No to tyle. Pozdro i do zobaczenia.